No, stary, nie męcz buły. Przyjadę, wiadomo, że przyjadę. No, spoko. Magda? Odzwonię do ciebie. Cześć.
Cześć. Znamy się?
Poznaliśmy się u Julki na imprezie. Konrad, nie pamiętasz?
No, wybacz, ale jakoś nie kojarzę.
<laughs> Ale czekaj. Rozmawialiśmy nawet, to znaczy przez chwilę, bo przez chwilę, ale rozmawialiśmy.
Może jakoś krótko, wiesz, tam bardzo dużo ludzi było. Na razie.
Ej, Magda. Piszę do ciebie. Wydzwaniam od kilku dni. Mam zły numer, czy o co chodzi?
Okej, to ty jesteś tym natrętem, który cały czas do mnie wydzwania. No widzisz, ja mam taką zasadę, że po prostu od obcych nie odbieram.
No wielka szkoda, bo dzwoniłem, żeby ci powiedzieć, że jesteś najpiękniejszą dziewczyną, jaką spotkałem.
Wow. Wszystkie laski na to lecą?
<laughs> Nie, to jest najprawdziwsza prawda. Przysięgam. Umówisz się ze mną?
Może tak, może nie.
Magda? Zadzwonię. Odbierzesz tym razem?
Przekonaj się. Jest, jest, jest! Rybka połknęła haczyk, rybka połknęła haczyk i się nim dławi. O, ojej, ojej.
Mam cię.
Sorry.
Właśnie o tobie myślałem.
Tak?
I zastanawiałem się, kiedy znowu mnie zaatakujesz.
A ty nie myśl o mnie za często, bo twoja narzeczona będzie zazdrosna. Cześć, Julia.
Właśnie <clears throat> wpadliśmy na siebie i zamieniliśmy dwa słowa.
Mhm. No dobrze, dobrze, nie tłumacz się, bo jeszcze pomyślę, że masz z czego. Idziemy na obiad?
Tak, umieram z głodu.